Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas przepełniony spotkaniami w gronie rodzinnym. Istotną ich częścią są symbole, tradycje i zwyczaje pielęgnowane przez polskie rodziny. Nie wyobrażamy sobie świąt bez pięknie przystrojonej choinki, dzielenia się opłatkiem czy śpiewania kolęd. Wspólne rodzinne kolędowanie stwarza niepowtarzalną atmosferę, którą uwielbiają nie tylko dzieci, ale i dorośli. dwudziestego piątego grudnia świętujemy pamiątkę przyjścia Jezusa na świat, Boże Narodzenie. Z tej okazji życzę wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, wiele powodów do radości, samych dobrych wyborów, tylko pozytywnych ludzi na swojej drodze, spokojnych świąt w gronie rodziny. Niech wspólne oglądanie jasełek wprowadzi naszą szkolną społeczność w tę atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Zapraszamy.
Bardzo dawno temu, bo to stare dzieje, cud się wielki zdarzył w miasteczku Betlejem. Za sprawą proroctwa oraz boskiej mocy mały Bóg się narodził pewnej cichej nocy. Mamusia Maryja synka urodziła, nie miała kołderki, siankiem go okryła.
Zapłakała szczerze nad losem syneczka, bo gdzie tu kołyska, smoczek, poduszeczka? I byłaby Maria tak dalej płakała, gdyby do stajenki gwiazda nie zajrzała. Rozświetliła stajnię, promieniami grzała, aby już nie marzła dziecineczka mała. Wspominajcie dziś z nami, co w Betlejem było, kiedy Boże Dzieciątko na świat się zrodziło.
Do Betlejem ciemną nocą idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę nieco rozświetlają.
W ciemny wieczór, dawno temu, do Józefa przytulona, szła Maryja do Betlejem, zimna drżąca i zmęczona. Choć mijali to Chaty, ludzi biednych i bogatych, choć pukali wiele drzwi, nie otworzył jednak nikt. Każdy człowiek był zajęty, swoim życiem pochłonięty i do dzisiaj nie wiadomo, choć minęło tyle lat, czy świat wrota miał zamknięte, czy też serca zamknął świat. Człowiek cichej i ubogiej, pośród zwierząt zadziwionych, przyszedł na świat mały Jezus, przez Maryję upragniony. I przez całe długie wieki, mimo ludzkich wad słabości, od tej nocy betlejemskiej co dzień uczy nas miłości. Każdy człowiek był zajęty, swoim życiem pochłonięty i do dzisiaj nie wiadomo, choć minęło tyle lat, czy świat wrota miał zamknięte, czy też serca zamknął świat.
Józefie, zimno i ciemno, Józefie, co będzie ze mną?
Tak mi przykro, Maryjo, to chyba źli ludzie, zamykać drzwi przed nami, zostawić nas na chłodzie. Lecz nie martw się, Maryjo, popatrz, moja droga, tam już niedaleko stajenka uboga. Między zwierzętami spokojnie spoczniemy i chociaż tej nocy nieco odpoczniemy.
I uboga, zwykła stajenka, w której znalazł się święty Józef i święta Panienka, stała się jak niebo.
Pełna jasności, pełna chórów anielskich, śpiewających na wysokości.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg Najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel, rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn Człowieczy, Boży Syn, On Najwyższej godzien czci.
Świecie. Dla ciebie Bóg wyznaczył czas. I leżysz w żłobie, i leżysz w biedzie, bo ludzie nie przyjęli nas.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobku. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Nim pastuszków odwiedził, dalej aniołkowie, niechaj każde dzieciąteczko, jakie kocha Boga. Zaśpiewajmy Mu na chwałę, stańmy przy Nim wkoło. Ja Mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów. Czemu płacze, czemu kwili, dziecina maleńka, może go do snu utuli Najświętsza Panienka.
Gdy śliczna
Zacznijmy na...
Cicho, cicho, dzieciąteczko, nie płacz, nie płacz już. Matka twoja cię utuli, a ty oczka zmruż.
Idźcie więc teraz, niebiescy duchowie, obudźcie ludzi, niech zabrzmi nowina, niech każdy teraz od was się dowie, że na świat przyszła Boża dziecina.
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterze obudzić.
A, a skądże te głosy, skąd ta jasność przychodzi?
Ziemio, zatrzymaj swój bieg, Bóg się rodzi.
Patrzcie, patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie o dzieciątku przynoszą nowiny? Dziś syn Się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, maleństwo zabawić. Nie bójcie się, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. W Betlejem, w szopie i chłodzie Zbawiciel się narodził.
Radosna to nowina, Bóg nam zsyła swego Syna, w ludzkim ciele On się rodzi i na ziemię miłość przychodzi.
Jasiek, Stasiek, o mój Boże, chłopaki, czy to być może, że my pierwsi pośpieszymy i Boże Dzieciątko ujrzymy? Ale jak my tam pójdziemy? Z gołą ręką tam staniemy? Nasze dary, choć ubogie, złóżmy Dzieciątku przy żłobie.
Ja przyniosłem świeże mleko, jeszcze ciepłe, choć daleko.
A ja serek tam świeżutki, skarpety i sweterek cieplutki. Jam ubogi jest pastuszek, dam ci, Jezu, kilka jabłuszek.
Niech wam Bóg zapłaci, pastuszkowie mili, żeście dziś tak pięknie Jezusa uczcili. To była dla Niego nie lada uciecha. Patrzcie, jak się do was radośnie uśmiecha. Dźwięczy pioską stara strzecha, a Jezusek się uśmiecha. Lecz popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Idą w pięknych złotych szatach, w koronach na głowie. O Panie, Królu nad króle, przyjmij nasze ziemskie dary z dalekiego wschodu. Wieziemy ofiary, gwiazda nas tu sprowadziła, pod próg Twojej szopy składam mirę razem z serce pod Twe małe stopy.
Dziś król nowy się narodził w palestyńskiej ziemi. W świętych księgach zapisano, tego nic nie zmieni. Więc zebrałem swoją służbę razem z całą karawaną i kadzidła won- wonne wiozę, by złożyć przed Panem.
Przyjmij, Panie, dziecię małe, złoto i korony, Tyś jest królem tego świata, przyjm nasze pokłony.
Zacni monarchowie, niech wam Bóg zapłaci i w drogę powrotną szczęśliwie prowadzi.
W czas Bożego Narodzenia pójdźcie i wy, dzieci, do stajenki się pokłonić, gdzie gwiazdeczka świeci. Podziękujcie Jezusowi, który choć ubogi, dar wielkiej miłości niesie w wasze progi.
Nie płacz, nie płacz, Jezu, nie będziesz już sam. Ja ci do żłóbeczka swego misia dam. Mój misio ci szepnie do małego łóżka, że cię pokochały dziecięce serduszka. My jesteśmy jeszcze mali i skarbów nie mamy, ale Ciebie, Jezu drogi, nad wszystko kochamy. Na znak, że to prawda, że mówimy szczerze, gorące serduszka składamy w ofierze.
Jesteś taki biedny, malutki, samotny, aż się serce ściska, żal bierze okropny. Pozwól, mały królu, że cię rozweselę. W żłobku ci podusię mięciutką pościelę.
Dziękuję Ci, Jezu, że chodzę do szkoły. Za wiosnę, za lato, kolegów wesołych, dziadków kochanych, mamu, braciszka małego, mamusię najdroższą, tatę kochanego. Dziękuję za słońce, co tak jasno świeci, za jesień i zimę, świat w śnieżnej zameki, za deszcz, co podlewa pola w zboża pełne, za wszelki urodzaj i za chleb codzienny.
Dziękuję Ci, Jezu, że mam zdrowe nogi i za moje ręce. Dzięki, Jezu drogi. Za serce dziękuję, wciąż w piersi bije, a najbardziej Jezu dziękuję, że żyję.
I tak, moi mili, w Boży czas radości, niech was Bóg obdarzy darem swej miłości.
Stajemy przed wami, by złożyć życzenia, niech was mały Jezus łaską opromienia.
Dajcie im dni lepsze, dni pełne miłości i niech Boży pokój w waszych domach gości.
Jezusa małego bez reszty kochajcie, a na koniec kolędy z nami zaśpiewajcie.
Serdecznie dziękujemy Państwu za obecność, za uwagę, za brawa. Jestem bardzo dumna z moich artystów.